Piotrek FN BP. Dzisiaj będziemy grali w Fortnite. Pokażę wam, jaki jest najłatwiejszy sposób na zbudowanie Skybase'a. Więc trzeba polecieć na magiczne mchy, dokładnie w to oto miejsce. Potrzebujemy duszka. I zaraz wam opowiem, jak znajdę duszka. Dobra widzowie, jak widzicie, mamy już duszka. Trzeba pójść oto w to miejsce, zniszczyć tą podłogę. Tutaj mamy jedną skrzyneczkę. No tamten. Niszczymy jeszcze raz podłogę. Dobudowujemy. No i tutaj mamy kibelek, mamy 3 slurpy i dwie skrzynki. Można sobie polutować. Tutaj mamy też 3 slurpy, tylko że... A nie, jednak dwie skrzynki. Ale idziemy tu, trzymamy duszka, tutaj otwiera nam się przejście. Ja sobie zabuduję tu, żeby nikt tu nie wszedł. O, idziemy tutaj, tu mamy skrzyneczkę, oczywiście. I jak rozwalimy tu oto ten kamień, to wejdziemy do tajnego sejfu, gdzie mamy 3 slurpy, toileta i mityczną skrzynkę. O, mnie akurat mamut dropnął. Jak już to mamy, to wchodzimy sobie toiletem i na magicznych mchach jest bardzo dużo drzew i kamieni. Więc tutaj jest... Jezu, jeszcze typów nie ma. Jeszcze nie trafiłem. Jestem głównym. Nie mam czasu na ciebie. No, więc tak, mamy tutaj dużo drzew, które możemy oczywiście sobie zniszczyć. One dają bardzo dużo drewna. No i oczywiście bardzo dużo tego kamienia. Jak widzicie, ja dosłownie w chwilę uzbierałem już full drewna i kamienia. Teraz najważniejszy krok. Idziemy sobie na potężne pompy, dokładnie w to miejsce. Jesteśmy już w tym miejscu i teraz będziemy farmić metal, bo na potężnych pompach jest bardzo dużo metalu. Najbardziej opłaca się walić o te płoty, które dają naprawdę bardzo dużo metalu. Dosłownie chwilę zaraz będę, o, już mam 200, teraz dosłownie będzie 300, już mam 230. Zrobię cięcie i zaraz idziemy już na Skybase.
Fajnie też, jakbyście mieli coś do, jakby ktoś was skolapsował i coś do leczenia. Jak widzicie, ja już mam prawie fulla, bo leczenie się zawsze przydaje. Na przykład mam dwie medmgiełki, ale nie mam nic do spadania, więc będzie mi ciężko, jak mnie ktoś skolapsuje. Więc mam tylko jakieś tam te... O, jak widzicie, ja już mam full metalu. Jeszcze poszukam coś do tego, do spadania. I zaraz pokażę wam, jak już wejść na Skybase. Dobra widzowie, znalazłem parę impulsów i teraz trzeba pójść na oto tą górkę. Chwileczkę. Jest. Jak to woda. No, więc idziemy oto na tą górkę. No, więc jesteśmy już na tej górce i tutaj czasami też się respi tutaj to takie dla duszków i zaczynamy budować z drewna. Budujemy sobie dwie takie zwykłe i na sucho, jakby tak ująć, budujemy sobie, znaczy edytujemy sobie o tak. Mamy takie małe. No i budujemy z drewna na Sky Limit. Teraz wam powiem, dlaczego z drewna akurat. Jak widać, ja już mam Sky Limit, nie można dalej budować, więc niszczymy sobie to ostatnią budowlę. I jak widzicie, nie mam już drewna. Dlatego teraz idealnie skaczemy sobie do tej oto wody. O, nie wiem, czy wyląduję. Dobra, jest, wylądowałem. I niszczymy sobie na spokojnie drzewo. Jak widzicie, tego Skybase'a no <laughs> trochę widać, ale jest niewidoczny. No, jak widzicie, ja z takiego drzewka mam 60 drewna. To jakieś bambyczki się biją, tak nie będę zbyt uwagi. No, i farmimy sobie tutaj drewno, już mam 200. Tak cięcia nie będę robił. Czekamy chwilę. Może na przykład snajpa mi dropnie. Pała. O, no to sobie wezmę, pały nie biorę. No i już widzicie, jak widzicie, mam full maxu. No teraz tam wyspa się zrespiła. No i nie będę lecieć. I teraz pięknie, ładnie idziemy sobie do naszego Skybase'a. Jak widzicie, stąd już go nie widać, więc to jest bardzo OP taktyka.
Jak widzicie, ja już jestem tutaj na naszym Sky Limicie, mam full matsów i teraz jest tak, albo edytujemy sobie tak i idziemy sobie na spokojnie do strefy, albo jest też opcja, że chwila, zbuduję sobie rzeczy, że bierzecie ścianę, edytujecie ją o tak i wtedy stajecie sobie na to, to już bardziej dla hardkorów, i podchodzicie sobie na tutaj i budujecie sobie taki bardzo, bardzo cienki sky base. Jakby ktoś was skolapsował, to bierzecie sobie impulsa czy tam coś, no i po prostu stawiacie sobie pod siebie. No. Na przykład tam sobie rzucę i on sobie wybucha. Bardziej polecam chyba taktykę tą, co ja teraz robię. Wtedy jest bardzo niewidzialny skybase. O, jak widzicie, ja nie mam strefy, więc muszę trochę podbiec. Kawałek. Chwila, nie w tą stronę. O. No, więc ja tak sobie dojdę do, nie wiem, do top 2, top 3, coś takiego. Zaraz wam powiem co. Niestety, widzowie, jakiś śmieć mnie skolapsował. Ale co, polecam bardzo tą taktykę. No, jak widzicie, ja zająłem siódme miejsce. No i co? Pamiętajcie o subiku, lajku, jak chcecie więcej takich filmów. No i co? Nara!